Jestem Pan Kinderek, a dzisiaj y, nagrywamy poradnik, jak zrobić y, beacona w Minecrafcie. I tak, y, jestem z moim y, kolegą. Siema.
Siemaniu.
No i ogólnie wczoraj był live i dużo pytań na tym live padło, jak zrobić beacona, więc co, y, zapraszamy do oglądania i oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba i piszcie w komentarzach, w komentarzu, czy chcecie y, więcej poradników z Minecrafta lub z innych gier. No to dobra, do wykonania beacona potrzebujemy, tutaj wam teraz postaw każdy blok. Potrzebujemy blok szmaragdu, blok diamentu, blok żelaza, blok złota i jeszcze jeden blok, czyli beacona. I takie bloki sobie musicie wziąć i teraz y, mój kolega będzie teraz budował. I co, na, na początek ro, y, rozstawiamy diament w taki sposób. Ja może zrobię y, takie coś. Y, o, dobra. I tak, robimy teraz takie coś właśnie. Okej, dobra. I teraz sobie tutaj wypełniamy, tak jak y, mister to robi. I piszcie, czego chcecie poradniki. Tak, teraz dajemy złoto i jedną kratkę od diamentu. Tak właśnie na tym przykładzie to robimy. Ja wam tutaj pokażę. I teraz to wypełniamy. I na złoto. Możecie na początek sobie wziąć jakiś inny blok. Nie musi to być akurat diament, ale no my tak akurat pokażemy. Teraz rozstawiamy sobie żelazo, też jedną kratkę od właśnie od tego złota. No i jak zwykle wypełniamy w taki sposób. No i teraz emerald, blok szmaragdu. No i też wypełniamy, stawiamy beacona i robimy. I udał nam się właśnie bacon. I teraz mamy tutaj takie coś fajne. I no, to jest poradnik, jak zrobić bacona i jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. No i co? Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i elo!